Pamiętam jak dziś, kiedy blisko 10 lat temu jeździłam dosłownie do wszystkich miast w Polsce, żeby odbyć szkolenia u topowych, ale takich topowych, topowych trenerów i trenerek z rozwoju osobistego i biznesu. I wiecie co? Nie powiem, że te szkolenia mi nic nie dały, ale gdybym ten sam czas i te pieniądze zainwestowała w mentoring, mój własny, jeden na jeden z osobą, która ma rezultaty, które ja chcę osiągnąć, ma te same blisko wartości co ja, bądź przeżyła adekwatnie podobne historie, to bym na ten moment zarabiała 10 razy więcej, zwiedziła pewnie ze 30 do 50 państw więcej. Czy Twoja nauka nie zamieniła się przypadkiem już w masturbację edukacyjną i rozwojową? Dokładnie tak. Trzeba jasno i klarownie zdać sobie sprawę z tego, że czy na dzień dzisiejszy nie przepalasz własnego czasu i nie żyjesz buńczucznymi ideami o tym, że kolejny kurs, kolejne szkolenie bądź kolejny networking na moment własnego kryzysu w firmie pomoże Tobie, czy przypadkiem jest złudną iluzją. Zastanów się za każdym razem, co robisz, jak robisz i czy aby na pewno przynosi to wymierne efekty. Czas zmienić intelektualne uniesienia w realne działania, więc bierz dupę w troki i po prostu dzień po dniu, dzień po dniu pracuj nad sobą z odpowiednią osobą.